Zarówno w bezpłatnej, jak i w tej płatnej wersji Pro jest ten przycisk button, który można sobie kliknąć i również dzięki 4 albo 5 osobom, które tłumaczą Akeebę na język polski, między innymi Stefan Wajda, 99% przetłumaczonych rzeczy do Joomla to Stefan Wajda. Można przeczytać, o co tu w tym wszystkim chodzi, chociaż może to być nieco niezrozumiałe dla osoby, która się z tym zderza pierwszy raz. Podejrzę sobie tylko slajd. Opisy po polsku, jakaś czerwona linia i to jest podstawowa różnica. Widać to mniej więcej. To jest to, co trzeba dodać do naszego pracownika na 24 godziny, czyli tego crona. Ten cron to jest opcja na naszym hostingu. Jeszcze chciałbym się cofnąć, żebyście mieli pogląd. I zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Trzy rzeczy. Wiersz poleceń cron zalecany jest tylko i wyłącznie w wersji Pro. To jest podstawowa różnica, której niewiele osób w ogóle tam gdzieś doczytuje, na czym ona polega. Wykonanie tej wersji, tego zapytania, które jest u góry, dostępnej tylko w wersji Pro, polega na tym, że cała procedura wykonania tej czynności, która ma nastąpić, czyli kopii, odbywa się po stronie serwera. Joomla w ogóle do tego nie jest używana. Można by to porównać do... Znaczy pewność działania tej pierwszej metody jest taka, jaką ma tak naprawdę nasz hostingodawca używając crona. A zapewniam Was, że nawet do wysyłania maili używany jest cron. Więc nie wszędzie, ale generalnie do kolejkowania już może. Więc ta pierwsza linijka nie uruchamia w ogóle Joomla. Ona jest traktowana tak, jakby administrator naszego hostingu uruchomił plik na serwerze PHP. On ma największy priorytet, zostanie wykonany przynajmniej powinien na 100%. Oczywiście można sobie dać jakąś dziesiątkę procenta, że coś się wydarzy. Najpewniejsza rzecz i najszybsza.
Ale tylko w
Rzadko, tylko w Pro. Najpewniejsza rzecz, najszybsza. Przyznam szczerze, że nie przypominam sobie, żeby zdarzyło mi się, że kopia się nie wykonała, co zdarza się niestety w wersji bezpłatnej, a chodzi tutaj o czas wykonywania skryptu. Ta różnica jest właśnie taka. To pierwsze polecenie i alternatywne polecenie, tam jest troszkę, wyciąga rzeczy z Joomla tak naprawdę, ale też działa na powłoce PHP serwera. Różni się tym od tej trzeciej, która jest dostępna w wersji bezpłatnej, tym, że ta trzecia tak naprawdę wykonuje, nie wiem, czy tam widać, ale moja strona, indeks PHP, znak zapytania, option, com, Akeeba, bla, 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 bla. Czyli wykonuje coś, co my byśmy wykonali, jakbyśmy dokładnie przepisali to do przeglądarki i nacisnęli Enter. Wiecie, że jak coś zaczyna działać wolno na stronach, to za chwilę widzimy timeout na przykład, albo że już, nie wiem, strona wygasła, coś takiego. Więc teraz przyjmując założenie, że nasz serwer nie jest szybki jakoś szczególnie, przyjmując to, że coś tam się dzieje, wykonując to polecenie, kopia może skończyć się w połowie. To znaczy ona nie zostanie wykonana do końca. System, serwer przerwie to żądanie Max redirect 10 tysięcy tu jest podany, natomiast hostingi mogą to zrobić do 1000. Czyli tylko 1000 razy skrypt będzie próbował wznowić tą kopię. Jeśli nie zdąży, to po prostu przerwie. Kopia nie wykona się na 100%. Nie mówię znowu, które firmy, ale uwierzcie, że konkurenci, znaczy dość wysoko postawione firmy wcale nie mają tego rozwiązane świetnie i te kopie naprawdę się nie wykonują tak, jak powinny. Ja się skupiam nad tym, przepraszam, że to jest istotne, natomiast to jest bardzo istotne. Znaczy pewność tego, jak wykonuje się kopia, jest dla mnie priorytetem. I to jest ta właśnie też różnica pomiędzy bezpłatną wersją i płatną. Chociaż nie mówię, że ta bezpłatna wersja i ten kawałek kodu, który trzeba wkleić do crona, to jest złe rozwiązanie, bo ja bardzo długo, długo z tego korzystałem dokładnie w ten sposób. I jeśli hosting naprawdę jest sprawdzony, albo my go sprawdzimy dokładnie w ten sposób i wiemy, że wszystko jest zrobione i zdąży się zrobić, no to w zasadzie możemy, jeśli nie potrzebujemy funkcjonalności Pro, używać wersji bezpłatnej i również mieć automatyczne kopie zapasowe. Te kilka linijek dziwnego kodu możemy dodać do naszego crona u naszego hostingodawcy. W moim przypadku to jest SmartHost cPanel. Direct Admin na pewno się spotkaliście na linux.pl.com, chyba też jest Direct Admin, ale generalnie jeśli to jest jakiś tam sensowny hosting, to ma panel zarządzania tym hostingiem, a w tymże hostingu i panelu zarządzania znajdziecie coś takiego jak albo po prostu cron, albo cykliczne zadania, na przykład tłumacząc na polski. I to 30 minut, które mówię do Was, a Wy byście już zdążyli zainstalować komponent, zrobić kawę, obejrzeć fakty i wrócić. To teraz właśnie kończymy. U mnie wygląda to na hostingu tak. Mam cron jobs, klikam sobie, mam jakąś listę rozwijaną, w której już mam zdefiniowane, co ile on ma wykonywać zadanie. Zadanie to są te trzy linijki, które Wam pokazałem, do wyboru jest jedna tam oczywiście, które musimy wkleić, czyli kazać coś zrobić. Tutaj właśnie każemy naszemu pracownikowi coś zrobić. Może to robić na przykład raz na godzinę, dwa razy na dzień, raz na dzień i tak dalej, i tak dalej. Na większości hostingów możecie również to ustawić ręcznie. Czyli że to ma być godzina na przykład 10, dobrze mówię? Tak, minuta 10, czyli godzina trzecia w nocy, czy też trzecia rano, jak to woli. Trzecia rano powinno być. Nie wiem, bo trzecia, 15 nie jest.
Jak jest ciemno.
Zastanawiam się, bo trzecia to jest jeszcze godzina, w której pracuję, jedna i druga. I teraz czy to jest już rano, czy to już jest noc, czasem to się gdzieś niestety... Ale z tego widać, że trzecia 10 każdego dnia, każdego miesiąca i każdego tygodnia, czyli codziennie o godzinie 3:10 ma wykonywać się zadanie, które jest tutaj podane jako zadanie dla crona. Czyli te nasze Linijki. Gdybyśmy przepisali linijkę tą pierwszą górną zalecaną dla wersji Pro, to Akeeba wykona o 3:10 nasz defaultowy profil. O tych profilach mówiłem, że może być ich kilka, dlatego że druga linijka pokazuje, że Akeeba ma wykonać, na końcu jest profile 2, czyli nasz drugi profil, który dodaliśmy. Więc możemy sobie ustawić tak wszystko, jak nam się podoba. Czyli że o 3:10 ma być wykonywany domyślny profil, czyli cała kopia naszej witryny. O 3:20 ma być wykonana tylko baza danych i przerzucona na serwer FTP. Dzięki profilom możemy sobie to zdefiniować. A o 5 rano cron może nam wysłać maila cześć, wstawaj na przykład, bo cron do tego też możemy wykorzystać, aczkolwiek nie ma to związku z kopiami zapasowymi. Albo sprawdź kopię, to już miałoby sens. Powtórka z rozrywki. Kilka słów podsumowania. Mamy 30.